Piotr Gajek, witam i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej. Ubiegający się o reelekcję Andrzej Duda niekwestionowanym zwycięzcą pierwszej tury wyborów w regionie. Tuż za nim jest Rafał Trzaskowski, kolejny Szymon Hołownia.
To były wyjątkowe wybory, bo przeprowadzone w czasie trwającej epidemii koronawirusa. Lubinianie byli zdyscyplinowani i stosowali się do wytycznych sanitarnych.
Zgodnie z planem otworzyliśmy lokal. No, ludzie przestrzegają, dezynfekują ręce, także nie trzeba dużo zwracać uwagi. Przychodzą w maseczkach, także jakby na razie wszystko jest ok.
Zdyscyplinowani.
Zdyscyplinowani, nawet jestem zaskoczony, że tak są ludzie zdyscyplinowani.
Najwięcej głosów otrzymał pan Andrzej Duda, 88 tysięcy. Następna osoba to pan Rafał Trzaskowski, 58 tysięcy i pan Szymon Hołownia, 24 tysiące. Wybory przebiegały spokojnie, nie odnotowaliśmy żadnych sytuacji dotyczących złamania ciszy wyborczej.
Również frekwencja była wyjątkowa podczas wyborów. Już o godzinie 12 w Lubinie zagłosowało blisko 26% uprawnionych, a w całym powiecie lubińskim ponad 24%. O godzinie 17 w mieście frekwencja wynosiła już prawie 48,5%, a w powiecie 47,5%.
Ponoć tak zawsze jest na wyborach prezydenckich, że jest duża frekwencja, dużo większa jak samorządowe, także no spodziewamy się, no ja tak przypuszczam, że około 60% może być.
<laughs> Jak grają ci, na których głosuję, to będą tak, jak oni mówią, a mnie to odpowiada, jeśli inni, to będzie inaczej.
Myślę, że mamy realny wpływ pod warunkiem, że coraz więcej osób przyjdzie na te wybory. Wszyscy razem mamy jeszcze bardziej realny wpływ na to, co się wydarzy.
W powiecie lubińskim na Andrzeja Dudę swój głos oddało ponad 24,5 tysiąca mieszkańców. Urzędujący prezydent zwyciężył również w powiecie legnickim z wynikiem ponad 12,5 tysiąca głosów, a także głogowskim, gdzie zdobył niespełna 13,5 tysiąca głosów poparcia. W powiecie polkowickim natomiast 15 285. Najwyższą frekwencją może się pochwalić powiat lubiński z wynikiem blisko 64%. O fotel prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej ubiegało się w sumie 11 kandydatów. W drugiej turze 12 lipca spotka się Andrzej Duda i Rafał Trzaskowski.
Nawet 10 lat więzienia grozi byłemu przewodniczącemu Rady Miejskiej w Głogowie Leszkowi D. Prokuratura postawiła mu zarzut przekroczenia swoich uprawnień i utworzenia tym samym zagrożenia dla innych ludzi oraz środowiska.
Chodzi o sprawę, która ujrzała światło dzienne na początku tego roku. Leszek D. przyznał się wówczas, że jako kierownik miejskiej jednostki ADM zezwolił na składowanie niebezpiecznych odpadów na terenie należącym do miasta.
Prokurator Przedstawił Leszkowi D. zarzut popełnienia przestępstwa polegającego na tym, że działając w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, pełniąc funkcję kierownika ADM Śródmieście, będącej jednostką organizacyjną Zakładu Budżetowego Gminy Miejskiej Głogów, przekroczył jako funkcjonariusz publiczny swoje uprawnienia poprzez otwarcie dostępu do nieruchomości gminnej położonej przy ulicy Krochmalnej, będącej w zasobach ADM Śródmieście, i zlecił rozładunek na terenie tej nieruchomości przywiezionych odpadów niebezpiecznych.
Radny tłumaczył na początku, że chciał pomóc innemu mieszkańcowi miasta. Teraz odmówił składania wyjaśnień w prokuraturze.
Jest opinia biegłego z zakresu ochrony środowiska, która opisuje, jakiego rodzaju są to odpady. Trzeba tu powiedzieć jednoznacznie, że ani na tej posesji gminnej, na którą podejrzany zlecił przewóz tych odpadów, ani na wcześniejszej posesji, którą on sam dzierżawił, nie było zezwoleń na składowanie odpadów. To są odpady niebezpieczne, znajdujące się w takich beczkach, mauzerach, puszkach.
Zdaniem prokuratora Leszek D. naraził też na straty gminę miejską Głogów.
Działanie podejrzanego było na szkodę interesu publicznego, czyli gminy miejskiej Głogów, bo na chwilę obecną gmina ta jako właściciel nieruchomości, na której znajdują się te odpady, pozostaje w ustawowym kręgu podmiotów obowiązanych do ich zagospodarowania.
W głogowskim ratuszu poinformowano nas, że miasto prowadzi w tej sprawie swoje postępowanie administracyjne. Radnemu grozi z kolei 10 lat pozbawienia wolności.
Czterolatek chodził po parapecie na trzecim piętrze. Widok kilkuletniego dziecka na parapecie zewnętrznym okna postawił na nogi mieszkańców osiedla Mickiewicza. Okazało się, że rodzice dziecka wyszli do pracy, zostawiając czteroletniego syna samego w domu. Dzięki szybkiej reakcji sąsiadów i pomocy służb mundurowych nie doszło do tragedii. Kobieta usłyszała zarzut, zastosowano wobec niej dozór policyjny.
O dziecku spacerującym po parapecie zewnętrznym na trzecim piętrze bloku przy ulicy Mickiewicza policję zawiadomili świadkowie zdarzenia. Kiedy policjanci pojawili się na miejscu, dziecko było już bezpieczne. Funkcjonariusze ustalili, kim są rodzice chłopca.
40-letnią kobietę oraz jej 32-letniego męża. Jak się okazało, obydwoje znajdowali się w pracy. Pierwszy do pracy wyszedł mąż, 32-letni lubinianin. Kobieta następnie, kiedy zmienili jej służbę, przepraszam, pracę, godziny pracy, udała się do swojego zakładu pracy, pozostawiając czteroletnie dziecko bez opieki.
Rodzice dziecka w chwili zatrzymania byli trzeźwi.
Dziecko na Koniec interwencji przekazano ojcu pod opiekę, który został z małoletnim w mieszkaniu, natomiast kobieta trafiła do policyjnej celi. W tej sprawie nikomu jeszcze na chwilę obecną nie przedstawiono zarzutów.
W sprawie toczy się postępowanie przygotowawcze w kierunku artykułu 160 Kodeksu Karnego. Nikomu jeszcze nie postawiono zarzutów. Zgodnie z prawem za narażenie na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo uszczerbek na zdrowiu grozi do 5 lat pozbawienia wolności.
Gdyby nie zdecydowana reakcja przypadkowego mieszkańca, na legnickim Zakaczawiu mogło dojść do tragedii. Wszystko z powodu niedopuszczalnego zachowania pijanej 35-latki, która wiozła samochodem dwójkę własnych dzieci.
Po południu przed godziną 17 kobieta wjeżdżała w ulicę Dmowskiego. W trakcie manewru uderzyła jednak w jeden z zaparkowanych tam samochodów, po czym odjechała. Być może uniknęłaby odpowiedzialności, gdyby zajścia nie widział stojący w pobliskiej bramie mężczyzna.
Natychmiast zareagował, wsiadł do swojego samochodu i zajechał kobiecie drogę na ulicy Kartuskiej w Legnicy. Kiedy otworzył drzwi od jej samochodu, od razu wyczuł uwalniającą się woń alkoholu.
Mężczyzna wezwał na miejsce policjantów, a ci skorzystali z alkomatu, który potwierdził, że 35-latka ma 3 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Na tym jednak nie koniec. Jak się okazało, w aucie jechała także dwójka jej dzieci w wieku 6 i 10 lat. Po interwencji mundurowych trafiły one pod opiekę dziadka.
Za kierowanie w stanie nietrzeźwości grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności oraz zakaz prowadzenia pojazdów, jak i również niewykluczone, że kobieta będzie miała przedstawiony zarzut narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowia dzieci, za co grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności.
Wyrodna matka niebawem odpowie za swoje nieodpowiedzialne zachowanie, jednak warto podkreślić godną pochwały postawę przypadkowego świadka zdarzenia. Gdyby nie obywatelskie zatrzymanie, 35-latka mogła spowodować tragedię, taką, którą na długo zapamiętaliby nie tylko jej żyjący bliscy, ale także inni użytkownicy drogi czy piesi.
Śmigłowiec z dwiema osobami na pokładzie rozbił się we wtorkowy wieczór w okolicach Strzegomia w powiecie świdnickim. Dwóch mężczyzn zginęło na miejscu. Przyczyny katastrofy lotniczej wyjaśnia prokuratura oraz członkowie Komisji Badania Wypadków Lotniczych.
Do wypadku doszło o godzinie 20:21. W katastrofie zginęło dwóch mieszkańców Dolnego Śląska w wieku 46 i 48 lat. Według świadków jeden z nich był właścicielem śmigłowca i lokalnym przedsiębiorcą.
Latałem z nim kilka razy i on zrobił kurs instruktora, uczył innych, także miał pojęcie, nie był jakiś taki już od kilku lat tym się zajmował, także kurczę, no naprawdę, nie wiem, trudno mi powiedzieć o przyczynie.
Rozpoczęte zostały czynności pod nadzorem prokuratora z udziałem funkcjonariuszy grup dochodzeniowo-śledczych. Oczekujemy na biegłych z zakresu Badania wypadków lotniczych.
Śmigłowiec spadł na pola w pobliżu drogi krajowej nr 5. Na miejsce mają dotrzeć biegli z Komisji do Spraw Wypadków Lotniczych i w ciągu dnia badać szczegóły katastrofy.
Mi się wydawało, że on wylądował, bo to on tak ten śmigłowiec jego trych, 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 tak ciężko. Nie wiem, coś było nie tak. Nie leciał tak, jak i leciał tak nisko tu nad piątką. Cały czas, bo on tam ma stąd ze 3 kilometry hangar swój, nie? I tak leciał nad piątką tu i nagle znikł.
Ustaliliśmy świadków zdarzenia. Nie ukrywam, że mamy również zabezpieczony pewien materiał fotograficzny, jak również zabezpieczyliśmy dokumentację, tak dotyczącą tego śmigłowca, jak i uprawnień osoby czy też osób, która mogła być pilotem tego samolotu. To dopiero będziemy weryfikować. Jak powiedziałem, czynności są wykonywane w kierunku katastrofy w ruchu lotniczym. Natomiast jakie będą ustalenia, to dopiero wykaże śledztwo.
Prokuratura nie chce mówić więcej na temat zdarzenia oraz relacji świadków. Trwa zbieranie wszystkich dowodów, które pomogą w ustaleniu przyczyn.
Nie leciał wysoko, jak zwykle, ale ten jego śmigłowiec tak ciężko pracował. Myślę, co jest, kurczę. I tak go obserwuję, patrzę, leci, leci i nagle znikł. No to ja w samochód przejechałem o tą drogą, tu Anielewicza, tam. I tam mi się wydawało, że on tam gdzieś na polu tego, ale zjeździłem, tam takie gnojowniki są dookoła i objechałem i go nie ma. No i a tu się okazuje, że on spadł tu bliżej.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że był to lekki śmigłowiec. Śledczy muszą ustalić m.in., który z mężczyzn pilotował maszynę.
Już nigdy nie usłyszymy rano tupotu małych stóp, nie kupimy im sukienek do komunii, nie złożymy życzeń na Dzień Dziecka, mówiły dziś matki dwóch dziewczynek, które przeszło pół roku temu zginęły w wypadku samochodowym. Dziś ruszył proces w tej sprawie, a rodziny i bliscy ofiar spotkali się przed sądem w ramach cichego protestu.
Do tragedii doszło w październiku ubiegłego roku. 10-letnia Ola i 11-letnia Wiktoria wracały z urodzinowej imprezy koleżanki. Za kierownicą siedział 19-latek. W trakcie wyprzedzania wjechał na przeciwny pas ruchu i czołowo zderzył się z busem. Jedynym ocalałym okazał się właśnie kierowca. Dziewczynki nigdy nie dotarły do domu. Pierwsza z nich zmarła na miejscu, druga 5 dni później w szpitalu.
Świetnie się bawiły.
I stąd taki nasz spokój, że z dziewczynkami jest wszystko w porządku. One się świetnie bawiły. Wysyłały nam filmiki, zdjęcia, dzwoniły podczas tego pobytu tam, że to była super zabawa. Natomiast ten tragiczny powrót do domu, podczas którego kierowca po prostu nie pomyślał.
Proces w tej sprawie ruszył dziś w sądzie rejonowym w Legnicy. Rodziny i bliscy zmarłych dziewczynek spotkali się pod hasłem „Jedziesz, myśl”. Protest miał dać do myślenia wszystkim użytkownikom dróg, a nie szkalować odpowiedzialnego za wypadek 19-latka, podkreśliły jego inicjatorki. Myśl, by inni nie musieli zapalać światełka przy drodze, tak brzmiało przesłanie.
Kiedy wsiada do samochodu, kiedy przekręca kluczyk w stacyjce, myśl o tym, że nie jesteś sam na drodze. Myśl o tym, że obok ciebie są inni uczestnicy ruchu. Myśl o ludziach, których wieziesz w samochodzie.
A wtedy będzie mniej światełek na drodze, będzie mniej tragedii, które my dzisiaj przeżywamy, będzie mniej grobów, małych dzieci, matek, rodzin. Nie musimy pędzić.
I dzisiaj chciałabym móc przytulić swoją córkę, zamiast wchodzić do tego budynku. Po prostu.
Mecenas reprezentujący sprawcę wypadku zapowiedział, że jego głównym celem będzie wyjaśnienie wszystkich okoliczności zdarzenia. 19-latek przekonuje bowiem, że nie jest w stanie tego uczynić.
To jest tragedia trzech rodzin. Największym problemem pana jest to, że on sam nie pamięta przebiegu zdarzenia. I tak naprawdę bardzo z pewnością chciałby wiedzieć, co było do końca przyczyną tego, że tak się stało, jak się stało.
Hasło Jedziesz myśl ujrzało światło dzienne wcześniej, gdy siostra jednej z ofiar opublikowała na portalu Facebook poruszający apel do wszystkich kierowców. Dzisiejszy protest był kolejną okazją, by ponownie skierować przesłanie w kierunku zmotoryzowanych. Przesłanie jakże poruszające i działające na wyobraźnię, szczególnie w ustach matek, które już nigdy nie zobaczą swoich córek.
Nigdy nie kupimy naszym córkom sukienki na studniówkę. Musiałyśmy je kupywać do trumny. Nie wiem, czy ten młody człowiek jest świadom tego, że jego lekkomyślna decyzja wyrwała część naszego życia.
Najpierw wdarł się do domu swojej żony, a później chciał ją podpalić. Oblał kobietę benzyną, ale na szczęście nie zadziałała zapalniczka. Jaworzanin usłyszał 8 zarzutów i grozi mu 10 lat za kratami.
Do zdarzenia doszło w jednym z mieszkań w Jaworze. 36-latek najpierw wybił szybę, a następnie wdarł się do domu, w którym przebywała jego żona. Pomiędzy obojgiem doszło do awantury.
Mężczyzna wzburzony uciekł z tego mieszkania, zabierając telefon komórkowy, a także pieniądze należące do jego żony. Kobieta wystraszona zaalarmowała policję. W trakcie oczekiwania na patrol mężczyzna powrócił na miejsce zdarzenia. Z bagażnika samochodu wyjął karnister z łatwopalną cieczą, którą wlewał do mieszkania, a także polewał nią stojącą w oknie kobietę. W mieszkaniu było 3,5-letnie dziecko.
Przed tragedią kobietę uchroniła zapalniczka, a dokładniej to, że nie zadziałała w kulminacyjnym momencie.
Po kilku nieudanych próbach odpalenia zapalniczki wzburzony mężczyzna wyjął z samochodu kij baseballowy, którym uszkodził drzwi wejściowe do mieszkania pokrzywdzonej, a także wybił kolejną szybę w oknie jej lokalu. A następnie uciekł z miejsca. Policjanci bardzo szybko zatrzymali 36-latka. Okazało się, że był on nietrzeźwy. W jego organizmie było 1,2 promila alkoholu.
Policjanci zabezpieczyli dowody. Biegły z zakresu pożarnictwa stwierdził, że było to zagrożenie dla całej kamienicy. Jaworzanin usłyszał aż 8 zarzutów. Jeden z nich dotyczy usiłowania dokonania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, za który grozi mu 10 lat za kratami.
Legnicka policja szuka dwóch mężczyzn, którzy mieli obrażać i zaatakować ukraińską parę. Do zdarzenia doszło na terenie ogródka piwnego w samym sercu miasta, w dodatku w biały dzień. Przestępstwo z nienawiści miała zarejestrować kamera miejskiego monitoringu.
W minioną niedzielę obywatele Ukrainy jedli obiad w jednym z lokali w centrum miasta. Po chwili pojawiło się tam dwóch Polaków, którzy wszczęli awanturę. Ukraińcy byli obrażani z powodu swojego pochodzenia, mieli usłyszeć ordynarne odzywki, m.in. won do domu czy Polska dla Polaków.
Oni zaatakowali to małżeństwo, rzucali talerzami w kierunku tej kobiety. Jeden z nich rzucił butelką. No, wtedy zareagowali pracownicy restauracji.
Sytuację udało się opanować dopiero dzięki interwencji obsługi lokalu. Sprawą zajęła się legnicka policja, zawiadomiona właśnie przez Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych.
Obecnie trwają czynności zmierzające do ustalenia tych sprawców, jak i również przyjęcia zawiadomienia od pary ukraińskiej, jak i również zabezpieczamy monitoringi i ustalamy świadków tego zdarzenia.
Funkcjonariusze zbierają dowody, ale nie dysponują zeznaniami świadków. W przypadku podobnych zdarzeń niezwykle trudno bowiem nie tylko o pomoc bezstronnych osób, ale i samych poszkodowanych. Jak wynika z raportu Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, 1 na 5 obywateli Ukrainy doświadczył w Polsce co najmniej jednego przestępstwa motywowanego nienawiścią. Zaledwie 5% z nich zgłasza sprawę na policję, aż 18% Ukraińców, którzy padli ofiarami przestępstw z nienawiści, doświadcza poważnych symptomów depresji. Ponad połowa ukraińskich ofiar przestępstw z nienawiści zmienia codzienne nawyki, choćby unikając rozmawiania w ojczystym języku w miejscach publicznych.
My bardzo często publikując wizerunki tych ludzi, szybko dostajemy zwrotną informację na temat tego, kim oni są, często gdzie mieszkają, czasami nawet, nie wiem, numer PESEL dostajemy.
Sprawcy, o ile uda się ich zatrzymać, odpowiedzą za przestępstwo znieważenia i naruszenia nietykalności cielesnej ze względu na narodowość. Grozi za to 3-letnia odsiadka.
Bohaterka ostatnich dni, mała Amelka, która urodziła się w samochodzie tuż przed szpitalem, wspólnie z mamą opuściła już oddział położniczy. Przed wejściem do placówki medycznej na dzielne dziewczyny z małą niespodzianką czekali przedstawiciele lubińskiej policji.
Przypomnijmy, kilka dni temu dwóch policjantów z lubińskiej drogówki eskortowało do Lubina rodzącą polkowiczankę. Chociaż pod szpital dojechali w ciągu kilku minut, dziewczynka urodziła się w samochodzie tuż przed wejściem do lecznicy. Funkcjonariusze pojawili się w dniu wypisu mamy i córki z małą niespodzianką.
W imieniu pani komendant złożyliśmy na ręce świeżo upieczonej mamusi i jej małej córeczki Amelii list gratulacyjny oraz symboliczny pluszowego misia komisarza Lwa. Mam nadzieję, że w ten sposób jakoś zapamięta i w przyszłości będzie miała pamiątkę.
W dniu swoich narodzin mała Amelka dała się poznać jako bardzo zdecydowana obywatelka. A jak charakter dziewczynki ocenia po kilku dniach na świecie jej mama?
Ogólnie bardziej spokojna niż syn, bo bardzo długo spała, że tak powiem, że nie dało się dziecka dobudzić do piersi, ale później już jednak ten odruch ssania i w ogóle ruszył, więc teraz już taka bardziej aktywna jest niż wcześniej.
29 czerwca był dla pani Zuzanny wyjątkowym dniem, z niespodziewanym zakończeniem porodu.
Szczerze? Nawet fajnie <laughs> właśnie. Powiem szczerze, że tak nawet wszystko to nawet nie pamiętam nawet, że to się takie działo, że taka histeria w samochodzie była, a teraz to już po prostu tego nie czuję nawet. Tylko się cieszę tym, że mała jest zdrowa.
Szczęśliwe i zdrowe dziewczyny tym razem bez policyjnej eskorty wróciły do Polkowic, gdzie w domu czekał na nich tata Amelki i jej starszy brat. Wujkowie policjanci, którzy kilka dni temu jako pierwsi witali dziewczynkę na świecie, dziś odpoczywali po służbie i przygotowywali się na kolejne emocjonujące wyzwania.
Kilka tysięcy złotych padło łupem niezidentyfikowanego dotąd sprawcy, który napadł na jeden z legnickich vape shopów. Policjanci szukają przestępcy, jednak co ciekawe, swoje poszukiwania rozpoczęli także właściciele sklepu, którzy opublikowali w internecie nagranie kamery z monitoringu.
Około godziny 17:30 legnicka policja otrzymała wezwanie po tym, jak w jednym z nadkaczawskich sklepów z papierosami elektronicznymi doszło do napadu rabunkowego.
Natychmiast na miejsce wysłano policjantów, którzy ustalili, że zamaskowany mężczyzna wszedł do jednego ze sklepów na terenie miasta i posługując się przedmiotem przypominającym broń palną zażądał od sprzedawcy wydania pieniędzy.
Łupem napastnika padło kilka tysięcy złotych. Były to utargi z kilku ostatnich dni. Film z całym zajściem szybko trafił do internetu, bo właściciel postanowił opublikować go najwyraźniej w nadziei, że niezależnie od postępów w śledztwie z pomocną informacją zgłoszą się osoby, które rozpoznają sprawcę.
Zależy nam na sprawiedliwości, zależy nam na złapaniu sprawcy. No, mało jest takich sytuacji w Polsce. Podejrzewam, że to chyba był pierwszy w ogóle w Polsce napad na vape shop. Z reguły się napada na banki, tak? Także zależy nam bardzo na tym, żeby po prostu stało się zadośćuczynienia.
Za pomoc w ujęciu przestępcy właściciel przewidział nagrodę w kwocie 5000 zł. Być może niebawem przekonamy się o tym, kto dysponuje większą siłą, miejscowi stróże prawa czy internetowa społeczność. Śledztwo w sprawie prowadzi prokuratura okręgowa w Legnicy.
U pracownika firmy Sanden potwierdzono koronawirusa, natomiast u urzędniczki z polkowickiego ratusza skończyło się tylko na strachu i kwarantannie. Wynik jej testu jest ujemny. W obu przypadkach od początku trwania pandemii przestrzegano środków ostrożności w miejscu pracy. Sanepid apeluje: w trosce o siebie, innych nośmy maseczki w miejscach publicznych.
Przedstawiciel firmy Sanden, która zatrudnia setki osób w swojej fabryce na Polkowickiej podstrefie Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, potwierdza doniesienia o osobie zakażonej koronawirusem.
Jest to pracownik produkcji, jest tylko jeden przypadek potwierdzony testem. W związku z tym odizolowano, ustalono zasięg, jaki mógł ten przypadek wywołać w spółce.
I odizolowano wszystkich pracowników, którzy mieli kontakt z tym pracownikiem.
Pandemia koronawirusa także w firmie Sanden wymusiła wdrożenie obostrzeń, które w celu zachowania bezpieczeństwa są od kilku ostatnich miesięcy stale i rygorystycznie przestrzegane.
Zachowanie odstępu, poruszanie się w maseczkach ochronnych, odstępy między osobami na produkcji, przegrody między nimi i w związku z tym łatwe było możliwe ustalenie i odizolowanie tych osób, które towarzyszyły osobie, która zachorowała.
W związku z tym jednym potwierdzonym zachorowaniem wdrożono niezbędne procedury.
Jedna osoba jest zakażona, ta osoba nie wykazuje objawów chorobowych. Wszystkie osoby z kontaktu zostały objęte kwarantanną. Wszystkie osoby z kontaktu z tą panią razem z rodzinami swoimi są objęte kwarantanną. W związku z tym, że ta osoba ma potwierdzone zakażenie koronawirusem, ta jedna, u wszystkich tych osób z kontaktu zostały zlecone wymazy.
W powiecie polkowickim dotychczas odnotowano jedną z najniższych w województwie liczbę osób, u których zdiagnozowano koronawirusa. W ostatnim czasie pojawiło się także podejrzenie koronawirusa u jednej z pracownic w Urzędzie Gminy w Polkowicach. Kobieta nie miała jednak wszystkich symptomów choroby.
Z tych objawów tylko jeden wystąpił, mianowicie była to podwyższona temperatura około 37 stopni. Tą osobę oraz pracownicę, która bezpośrednio stykała się z tą osobą, natychmiast sanepid skierował na kwarantannę, pobrano wymazy i już po kilkudziesięciu godzinach wyniki tych wymazów mamy. Okazuje się, że ta osoba nie jest chora, nie jest zakażona koronawirusem.
Według najświeższych danych sanepidu aktualnie w powiecie polkowickim jest jedna osoba z potwierdzonym koronawirusem. 16 ozdrowieńców, 13 osób objęto nadzorem epidemiologicznym, a z powodu zachorowania na COVID-19 jedna osoba zmarła.
Zarzut narażenia dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu usłyszała matka czteroletniego chłopca, która wyszła do pracy i zostawiła dziecko bez opieki. Do zdarzenia doszło w Lubinie. Kobieta stanie przed sądem.
Nieodpowiedzialnej matce chłopca prokuratura postawiła zarzuty.
Kobiecie, matce dziecka, która jako ostatnia z tych dwojga rodziców wychodziła z mieszkania, przedstawiono zarzut narażenia dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i uszczerbku na zdrowiu. Wobec kobiety prokurator zastosował dozór policji.
Przypomnijmy, do zdarzenia doszło przy ulicy Mickiewicza w Lubinie. W godzinach wieczornych mieszkańcy zauważyli, jak mały chłopiec chodzi po zewnętrznej stronie parapetu okna na trzecim piętrze.
Z ustaleń postępowania w tej sprawie wynika, że chłopczyk mieszka z rodzicami, rodzice oboje pracują. Najpierw ojciec poszedł na nocną zmianę, a po pewnym czasie Do pracy poszła też matka. Chłopczyk, to były takie godziny późno wieczorowo, nocne, wyszedł na parapet okna. Na szczęście sąsiedzi zaalarmowali policję i, że tak powiem, nie doszło do żadnego uszczerbku na zdrowiu dziecka.
Kobiecie grozi do 5 lat więzienia.
Na teraz to już wszystko w wydarzeniach telewizji regionalnej. Dziękuję za uwagę.